Hej, hej, hello, z tej strony Michał, a to co właśnie zobaczyliście to moja interpretacja tematu Wonderland After Dark dla Top pięć Face Awards Polska. Tworząc powiedzmy czarodzieja, zaczynam od przywdziania soczewek. Następnie ujarzmiam moje brwi klejem w sztyfcie i wyczesuję je do góry. Podkładem Born To Glow wyrównuję kolor skóry, a korektorem Can't Stop Won't Stop rozjaśniam wybrane partie. Pudrem H D bardzo delikatnie pudruję strefę T. Następnie bronzerami z palety lekko konturuję boki twarzy. Różową tłustą farbą dodaję rumieńca na kościach policzkowych, grzbiecie nosa i szczycie czoła. Najpierw ją nakładam, a następnie blenduję czystym pędzlem.
Czarną Jumbo Pencil podkreślam dolną powiekę. Następnie cieniami w odcieniach fioletu i różu przeciągam cieniowanie nieco niżej. Rozświetlacze Duo Chromatic nakładam prawie wszędzie. I jeszcze trochę. Pozostało już tylko podkreślić brwi linerem z serii Vivid Brights. Czarodzieja mamy gotowego. Teraz pora na herbatkę. Plasteliną rzeźbię wymyślony kształt na odlewie mojej twarzy. Różnymi skrobakami i dłutkami tworzę różne wgłębienia i nierówności. Z plastiku poliformicznego tworzę zęby i umieszczam je w masce i całość wygładzam za pomocą wazeliny. Zęby maluję na czarno i pokrywam holograficznym brokatem. Odlaną z gipsu formę wypełniam masą żelatynową i dociskam odlew mojej twarzy. Nadmiar żelatyny odcinam nożykiem, a następnie rozgrzaną szpatułką wyrównuję niesforne krawędzie. Mieszanką podkładu i pomadki w płynie pokrywam całą maskę dwukrotnie. Następnie wstępnie przyciemniam wgłębienia już samą pomadką. Fioletem z palety Ultimate pokrywam i gruntuję całość, po czym wracam do pomadki i jeszcze raz powtarzam wcześniejszy krok. Cieniami z palety Swear By It pogłębiam cienie i wgłębienie na masce. Następnie wspomagając się białą kredką, odcieniami żółci i pomarańczu z palety Off Tropic dodaję światła w miejscach oczodołów i nosa. Linerami dodaję wirujące odblaski na krawędziach.
Mocuję zęby, cieniuję nieco ich podstawę i pokrywam całość maski dużą ilością rozświetlaczy. Produktem z serii Sweet Cheek delikatnie wykańczam całość. Makijaż zaczynam od przyciemnienia czarną farbą boków twarzy i szyi. Następnie różową nakładam zaraz obok i łączę oba kolory za pomocą gąbki. Tą samą mieszanką co wcześniej maskę maluję teraz pozostałe przestrzenie na twarzy. Przyklejam maskę i doklepuję resztki mieszanki coraz bliżej jej krawędzi. Korektorem pokrywam oczy i nos. Będzie to baza dla cieni z palety Off Tropic. Te same cienie nakładam od krawędzi maski i wblendowuję we wcześniejsze fiolety, skupiając się coraz bardziej na krawędziach, dodając tam pomarańczy i czerwieni. Żółtym linerem dodaję jeszcze gdzieniegdzie bliki światła, malując im również rzęsy. Na kościach policzkowych nakładam trochę rozświetlacza. Fioletem z palety Ultimate dodaję jaskrawego cienia na żuchwie oraz przy policzkach i czole. Białą kredką rozjaśniam odrobinę czubek nosa oraz dodaję kilka świetlistych efektów na czole. Ostatnim krokiem jest dodanie miejscami odrobiny struktury fioletowym cieniem.
Dzięki za wytrwanie do końca makijażowej części tego filmu. A teraz dla ciekawych jeszcze proces tworzenia marynarki i magicznych kwiatków. Całą marynarkę pokrywam kilkukrotnie mieszanką brokatów, odrobiną ozdób do paznokci oraz kleju przeznaczonego do dekupażu na tekstyliach. I to tyle filozofii na ten temat. Trochę pracochłonne, ale efektowne. Kwiaty tworzę zaczynając od stworzenia pręcików z plastiku poliformicznego na drutach. Przyklejam do nich wcześniej wycięte płatki z juty. Gdy kwiatków jest już bardzo dużo, łączę je w grupy i skręcam wszystkie razem. Następnie maluję czarną farbą w sprayu, brokatem i klejem wypełniam ich środki, a najjaśniejszym podkładem pokrywam ich krawędzie, co by ładnie wybijały się na czarnym tle. I to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu. Cześć!